O nie, dobra, zezwól. Dobra, nie, wychodzę. Bardzo dobrze, chłopie. JD! Na 10 lajków. Lajków kupuję to. Zdobądź przepustkę. Na 10 lajków. Dobra, ale zagrajmy OG mapki. Bo tych mapek kiedyś nie było. Czy były, a już nie ma. Soczyły, chłopie, jak gruba z, chłopie, z górki. Gadasz, chłopie, lodówa się soczyła. Burgerman! Nie, nie śmieję się z tego.
Tutaj będzie nawiązanie o Burgermanu, a potem do hit.
<laughs> Dosłownie. O! Ej, z Burgermanem gramy! W Burgermanem gramy!
Daj. Ojciec Burgermana z Afryki.
I want meet your padre, pay respect to your padre, mi amor. Cześć.
Kewa może kupiłeś.
Ale mi chłopie! Ale ej, dobra! Tak mi ścina. Tyce Burgermana. Dobra, weź to.
No na komendę to ty lecisz. Ej, ej, czemu nie mam niebieskiego komentarza?
Po pierwsze
O, jeden na shorta. No, ty kur...
Dobra, nie gramy już tych chłopie starych map, bo one są słabe i stare, chłopie, jak renta Burgermana. Ale Burgerman mi zjada, <laughs> chłopie, FPS-y.
Ej, mi też, ja mam tylko 73. Mniej niż 0.
Mniej niż renta.
Na tym, na longu jest.
Dobra, to jest cheater. O! <laughs> Dobra, teraz sobie same fragi siadają.
Ale fragi poszły, ty.
Na łbie miał to! Na łbie to miał cygan! Boom! We bring the boom!
Nice.
No ja patrzę longa, patrzę longa.
Jest tutaj. No nie, nie wziąłem.
Bo YouTube Administration to jest taka broń. To jest taka <laughs> broń. <laughs> Ja się używa w Airsoftie. A tutaj! O, mikrofon mi przestał działać.
Tutaj!
Jak ja mu, chłopie, Irokeza zrobiłem, chłopie, Adam Security.
Jakie nawiązanie kolejne.
Ja idę, ja idę, ja wychylam.
Dobra, dawaj.
Co mnie strzelasz, chłopie? Flesze nam strzelili. Dobrze, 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 <laughs> dobrze. Pamiętaj, że ja mam tu mniej HP. Gramy turniejówkę teraz.
Zero B, Max, zero B.